Witam was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięć pięć i mam teraz kilka sekund y, czasu, <laughs> zanim się coś u mnie renderuje, tak więc mam do was taką wiadomość, że dzisiejszy dzień, jak i cały ten tydzień, który był i który teraz będzie do samego piątku, mam strasznie zasrany, mam ciągle coś do roboty, ponieważ robię pewne graficzne rzeczy do szkoły, w sensie no, taką jedną dużą okazję w szkole. Zostałem tam zaproszony przez starsze klasy, znaczy żebym ja to zrobił, no i teraz codziennie muszę tam coś robić, ponieważ jest to dosyć duży projekt a i bardzo pracochłonny i czasochłonny, powiedzmy. No i po prostu nie mam czasu nic zrobić na YouTube'a, dlatego na moim YouTubie nic się nie pojawia od najbliższego czasu, ani nie ma jakiejś wielkiej aktywności. Tak więc może zrobię jakieś losowanie, ale jeżeli je zrobię, to nie zrobię tak szybko tych layoutów, znaczy jednego layouta, bo to jest losowanie na layouta, więc go tak szybko nie zrobię jakby co, no i tak szybko nie wrócę, ponieważ no wczoraj robiłem, dzisiaj robię, jutro będę robił, tak więc a w, dzisiaj siedziałem od siódmej piętnaście w szkole do godziny osiemnastej, ponieważ byłem rano na takich zajęciach pewnych, znaczy no i tak bym tylko godzinę później przychodził, a kończyłem o piętnastej czterdzieści pięć, no ale musiałem zostać na takich zajęciach dodatkowych, dzięki którym będę miał certyfikaty. Ale mniejsza o to, w każdym razie chciałem was za to przeprosić, że na razie nic nie ma na YouTubie, ale w najbliższym czasie się znowu odkręcę, najprawdopodobniej od y, soboty albo od piątku popołudnia, tak więc na razie was za to przepraszam i musicie poczekać.